Czas honoru. Serial o walce i młodości. To opowieść o prawdziwych wydarzeniach i życiu w tamtych latach. O Warszawie w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku.
Podczas drugiej wojny światowej ostatecznym celem Niemców była całkowita eksterminacja ludności żydowskiej. Maria Stypułkowska-Chojecka, Kama, żołnierz A K, przez cały okres wojny mieszkała i służyła w Warszawie. Pamięta, jak stopniowo zaostrzały się niemieckie przepisy wobec ludności żydowskiej. Na początku był to obowiązek noszenia opasek z gwiazdą Dawida. Później Żydzi zostali obowiązkowo przesiedleni do zamkniętej dzielnicy, nazwanej później gettem. W końcu pojawił się mur.
Były bramy, kilka tych bram prowadzących do getta i stopniowo zaczęła się rozchodzić wieść o warunkach, jakie tam panują.
Pod murami leżały małe dzieci opuchnięte z głodu, ale niesienie pomocy Żydom w getcie było niebezpieczne i prawie niemożliwe. Niemcy pilnowali, by nikt nie wnosił za mur jedzenia czy lekarstw. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku Kama ukończyła szkołę krawiecką. Przed otrzymaniem świadectwa odbywała praktykę w małym getcie w zakładach Tobensa, produkujących mundury i garderobę dla niemieckiego wojska. Niemiecki majster, który nadzorował pracę w zakładzie, traktował ludzi wyjątkowo okrutnie.
On, nie słuchając nic, prawda, uderzył mnie w twarz. Wierzcie mi, że ja mu oddałam.
Czas honoru pokazuje dramatyczną walkę o przetrwanie ludności żydowskiej w okupowanej Warszawie i postawy Polaków wobec ich tragedii. Czas honoru. Premiera trzeciej serii od dziewiętnastego września w Dwójce.